W poprzednim odcinku pokręciliśmy się trochę po jaskiniach i wykopaliśmy parę tuneli. Dzisiejszy odcinek zaczynamy trochę ciekawszym akcentem, bo udało mi się dostać do tych diamentów, które znalazłem na początku piątego odcinka starej serii.
4, 5, fuck! Kurwa, fuck!
No, wtedy to prawie się skończyło dla mnie tragicznie.
Tutaj była normalnie cała kupa dirtu, a tutaj pełno gravelu. No i tak kopałem, bo myślałem, że za tym coś jest. No i proszę, co mamy.
Na szczęście tym razem zabezpieczyłem diamenty odpowiednio przed lawą, po to by móc w spokoju je wydobyć. Gra nawet odtworzyła nam jeden z tych starych spooky odgłosów, które czasem słychać w podziemiach. Przyjemne uczucie. Zebrałem jeszcze z góry złoto, następnie wybrałem się z powrotem do naszej kryjówki.
Bardzo uważaj, żeby nie zginąć. Jak widać, zombiaki o to nie dbają. Nie szanują swojego życia. Ale to już ich sprawa. Kurde.
Na szczęście tym razem nie zaliczyłem takiego przypału jak wtedy. Sorry za te odgłosy z Team Fortress na starych nagraniach. Dodałem je kiedyś do tych filmów i zapomniałem wtedy je przyciszyć. Przez to były ze dwa razy głośniejsze niż wszystko inne i nie mam jak ich teraz usunąć. Przedtem po tym jak odzyskałem diamenty, poszedłem wykopać obsydian na portal do Netheru. Ale teraz zrobiłem rzeczy z tego odcinka trochę w innej kolejności. Zacząłem od rozszerzenia mojej podziemnej bazy. Trochę miałem problem z dokładnym wymierzeniem, w którym miejscu się to kończy, ale wreszcie jakoś mi się to udało. Jak zwykle na starym filmiku nie pokazywałem nic z procesu tego kopania, jedynie przedstawiłem efekt końcowy. Po wyznaczeniu sobie kształtu całości oczyściłem wpierw sufit, żeby później nie sprawiało mi to problemu. Następnie wykopałem całą resztę. Dawniej wykopanie tego zajęło mi 9 dni. Nie wiem, co ja w tym czasie robiłem, bo teraz wykopałem to jednego dnia w całkiem niedługim czasie. W międzyczasie stworzyłem też sztuczny wodospad w jednym z zaułków. Tak właściwie nie wiem po co, ale pomyślałem, że doda to trochę życia w tym miejscu. Zaraz po tym, jak skończyłem poszerzać dziurę, zajrzałem do jaskini obok, zobaczyć, co tam jest. Nie spodziewałem się zobaczyć w niej takiej głębi. Tak samo nie spodziewałem się zobaczyć naszego starego znajomego. W podwojonej ilości.
Do it, you bitch! Do it!
Why are you running?
Po pokonaniu tej fali przeciwników sprawdziłem prawą odnogę tej jaskini. Poza grzybkami, które mogą w przyszłości nam się przydać, nie było tam nic interesującego, więc poszedłem w drugą stronę. W lewej odnodze czekała na mnie horda przeciwników.
You son of a bitch!
Zaciekawiło mnie, skąd ich się tyle bierze, więc jako cel obrałem sobie zbadanie tej jaskini.
Don't fucking run away from me! Yeah! Yeah! You are a fucking piece of shit!
Cóż, sporo ich tam było, ale na razie zrobiło się relatywnie bezpiecznie. Podobijałem niedobitki i wyruszyłem naprzód. Ale najpierw zobaczyłem dramatyczny zgon szkieleta. Cieszę się, że nie byłem na jego miejscu. Ta jaskinia okazała się jeszcze większa niż na początku zakładałem. Co prawda im dalej szedłem, tym coraz niebezpieczniej się robiło. Pomyślałem, że dobrze by było zabezpieczyć to, co jest na górze, żeby jakiś przeciwnik nie spadł nam na głowę. To był błąd.
Snake! What happened? Snake! Snake!
Zabrałem mój szczęśliwy kamienny miecz na specjalne okazje i pobiegłem po moje rzeczy. Trafiliśmy na wyjątkowo dużo creeperów. Dziwne. Na szczęście udało się odzyskać wszystko, co straciłem.
A ta grota okazała się ogromna. Widać było nawet nocne niebo. Ten świat nie przestaje mnie zaskakiwać. Mam już pewien plan, co można by w przyszłości tu zrobić. Wracając do naszej bazy, oczywiście trafiłem po drodze na więcej creeperów. Nawet koło naszego domu, w oświetlonym miejscu. Co za absurdalny dzień, dzisiaj wyjątkowo byliśmy przez nie prześladowani. Spróbujcie policzyć wszystkie creepery, które dzisiaj zobaczyliśmy i napiszcie w komentarzu, ile ich naliczyliście.
Nie w tą stronę idę. Zgapiłem się. Oh fuck! Ja.
Tego jednego możecie nie liczyć, stare dzieje. Zamiast zająć się obsydianem, stwierdziłem, że lepiej by było wyjść trochę na zewnątrz i odmienić sobie trochę paletę kolorów. To ciągłe siedzenie w podziemiach robi się już męczące. Zastanawiałem się, gdzie podziały się wszystkie zwierzęta w okolicy. Idąc w stronę respa, zobaczyłem coś przerażającego. Owce i świnie utknęły w dziurze, którą widzieliśmy idąc tędy na początku serii. Na nasz spawn szedłem natomiast po to, żeby zbudować tam mały domek. Nie było go tam w oryginalnym świecie, ale moim zdaniem taki schron na respie to dobra inwestycja w przyszłość. Ustawiłem sobie skrzynię z moimi rzeczami w widocznym miejscu, następnie popełniłem nieżycie, żeby wiedzieć dokładnie, w którym miejscu się pojawimy. Zaznaczyłem ten blok, wróciłem po swoje graty i zacząłem budowę domku. Gdy zaproszę w przyszłości mojego młodszego brata do wspólnej gry na tym świecie, nie pojawi się przynajmniej w kompletnej dziczy. Dodatkowo, gdybym ja sam miał kiedyś jakiś problem z łóżkiem, to po śmierci też będę bezpieczny. Niestety miałem już okazję sprawdzić, czy spawn dalej działa jak należy, bo we śnie kilka razy zaatakowały mnie szkielety. Zapomniałem, że na starszych wersjach gry trzeba było stawiać łóżko dalej od ścian. Potem jak skończyłem budować, byłem pewien, że jestem już bezpieczny, ale myliłem się. Nawet tak łóżka nie mogłem postawić. Na tym schronie umieściłem też małą wieżę obserwacyjną, ale w okolicy i tak nie ma ładnych widoków do podziwiania. Jedynie bezkresny las. To na razie tyle. Tu już nic więcej do roboty nie miałem. Jak wróciłem do domu, złowiłem kilka ryb, a potem podziwiałem zachód słońca.
Cieszę się, że ten świat znów może istnieć. Na koniec szedłem jeszcze wydobyć obsydian, ale po drodze wstąpiłem na farmę. Doświadczyłem dziwnego glitcha, jeszcze nigdy mi się nie przydarzyło, żebym wtopił się w ziemię. W starej serii oprócz diamentowego kilofa zrobiłem sobie też to muzyczne pudełko, żeby przetestować tą płytę, co znaleźliśmy w skrzyni. Trochę dziwnie się zaczyna ten utwór, ale możemy go chwilę posłuchać, tak dla odmiany. Teraz idziemy na epickie i bardzo emocjonujące wydobywanie obsydianu. W sumie ta muzyka nie jest aż taka zła, jak się jej posłucha trochę dłużej. To grajko pudło ma całkiem spory zasięg, chociaż tu na dole już słychać je coraz gorzej. Łącznie udało mi się wydobyć 42 bloki obsydianu, czyli sporo więcej niż na starym odcinku. Pewnie dlatego, że dużo lawy po prostu zamurowałem koblem, gdy byłem młodszy. Po tym jakże ciekawym i wcale nie czasochłonnym kopaniu, czas już zakończyć ten odcinek. W kolejnym wyruszymy w podróż do innego wymiaru. Zbudujemy portal do Netheru, a następnie kolejny portal, który przeniesie nas dużo dalej w świat. Dodatkowo będziemy też grali na nowszej wersji, adekwatnej do kolejnego odcinka starej serii, więc ten nowy kawałek świata, który się tam wygeneruje, będzie trochę świeższy. I to by było na tyle.
No to do zobaczenia. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.